Siema, tu, siemano mordy panu, co? Dzisiaj nagrywam odcinek z Betles kropka i o. Tak, dzisiaj pojawią się dwa odcinki na kanale. Ten, mimo że zastanawiam się jeszcze z czego. Ale Subway Surf odcinki bardzo rzadko będą się pojawiać, bo ja tą grę odinstalowałem. Niestety. Zobaczymy. Może chyba będą odcinki dwa z Betles kropka i o. Ja dzisiaj niestety do szkoły nie idę. No, jestem chory. W sumie nie słychać po moim głosie, ale głowa mnie boli. Wiecie. Trochę są lagi. W sumie jak zawsze podczas nagrywania u mnie. Zobaczymy. Muszę to wygrać. Muszę pokazać na filmie, że... No nie. Misa trzeba zepchać tego pana. Spychajcie tego misa. Nie mnie. No fuck. Pchałem misę i spadłem. Hapfu. Nie, to nieważne. No. Lecimy dalej. A, aha. Oczywiście nie zadziałało tutaj sterowanie. W sumie czasami mi też tak nie działa, gram osobno podczas nienagrywania filmów. O ja pierdzielę, no to się grać czasami nie da. Ale ja w jeden dzień osiągnąłem najwyższą rangę, więc wiecie. W jeden dzień. W ten dzień akurat co tą grę sobie zainstalowałem, więc wiecie. To sam kozak. Mi sterowanie zawadza. No ale tego już nie wygram. Jop. No chodź tu, Il. Nie, ale drugie miejsce zawsze dobre. Teraz pokażę i pokażę wam, jak zawsze ja wygrywam. Oczywiście odcinek będzie taki siedmiominutowy. Następny to zaraz po tym nagram. Może też chyba z Betlesa. On będzie też taki siedmiominutowy. On trwa dwie minuty. No i reklama oczywiście musiała się pojawić. Ja się widzę, jest wam pora. Widzimy się po reklamie, no i jesteśmy. Zaczynamy kolejną grę. Zobaczymy. U mnie może niedługo powinny być jakieś odcinki. Może jakieś e, vlogi będzie. Może będą za niedługo. Mi się tak zdaje, żebym nagrał vlogi. Więc wiecie, może bym nagrał jakiegoś vloga, vlogaska. Do, na, na, albo jakiś odcinek z kamerką. Na razie nie nagrywam odcinków z kamerką, bo na razie są gry, chociaż wiem, że mógłbym, ale jakoś nie za bardzo. Zobaczymy.
Bo nie pewnie bym cały dzień grał, gdybym nie miał kary. <laughs> Przez głupi polski, którego nienawidzę. No i Son Hazel i wygrałem, dziękuję, no. No co jest, no zobaczcie moją rangę. Jest nowa ranga! O Boże, jakiś masterek. Nowa ranga, jej! Dotarłem do masterka. Nie! Był master! Był przed reklamą, był przed reklamą master! To jest na nagraniu. To widzieć, to jest na nagraniu. To zobaczę sobie na nagraniu, czy to był rzeczywiście master. Boże święte, co za głupie sterowanie. Daję, żeby w lewo, potem daję tak, a leci i jedzie w swoją stronę. No więc wiecie, to jest... To mi właśnie sterowanie zawodzi, nawet jeżeli nie gra się na... Yy, przez nagrywanie filmu, ale tak czasami jest właśnie, ta, ta gra czasami tak się, naprawdę. A jak ona jest spoko, więc wiecie. Jest jeden kill. Tego playera, tego co wygląda jak jego biedronka jak Belgia. Jego mnie zaatakował. Tego U S A. Jeszcze jest jeden z... Niby to są te kraje i nie na farcie mnie przepchał. O Boże, te reklamy, super, zaraz pewnie będzie przerwa. No ja wyciszę głos, żeby nic nie było, sobie wyciszę. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Oczywiście jakiś dzban przychodzą na mnie i tylko mnie hejtują, nawet jaki taki dzban jeden jest. Więc może sobie zobaczyć w komentarzach, który mówi, że ja, że ja go od razu hejtuję. A to czego on hejtuje moje filmy? Niech się najpierw nauczy. No jeszcze jest taki jeden, który nawet ortografii nie umie. No super, spotkaliśmy jakiegoś olbrzyma oczywiście. Na farcie mnie przepchał, no i nie będę reklama. Boże. I nienawidzę tych reklam, ale czasami, napiszcie w komentarzach czasami w różnych y, reklamach, znaczy w różnych reklamach czy zdarzyło wam się, że tą grę sobie zainstalowaliście. I tak się zdarzyło z Betles kropka i o. Z tą gierką i z różnymi innymi gierkami. Przed kiedyś z Subway Surfem, z Dream League, FIFA Mobile, tylko że już teraz jej nie mam niestety. Dla mnie teraz jest beznadziejny. No i Boże, no to jest to... Głupie styl. W sumie teraz było przez kolesia, no bo się odsunął. Boże, no mam już killa. Hep. Hep, hep. No mam dwa kile, trzeba pokazać, jak się wygrywa. Tego trzeba tylko zepchać, jest gitarka. O Boże. Jakie ja mam wibracje, bo ja się z tymi kolesiami klepię. Oj, laga miałem. Czasami właśnie mi aplikacja zawodzi. O ja, ale. Jakiś olbrzymem się mierzę i to przegram. Nie. Nie! Nie.
Dobra. To ja ten odcinek już będę kończył. Do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie zaraz w Betles kropka i o. Siemka!